Masz rybkę?
Tak jest i od razu dzień.
No super!
I od razu dzień staje się lepszy.
I to jest chyba szczupak. Albo fajny duży okoń.
Możemy jechać na inne jezioro. Chciałem powiedzieć.
No drugiego.
Ale im ten Hunter pasuje dzisiaj, panie. Co jak jedzie?
Jak ten.
Jak delfin. Amelino. Z Amelino. <laughs> Z Amelino.
Nie pomaluję!
Czeski film. Słowacka wędka. <laughs> Polski wędkarz.
Pięknie.
Pięknie, aż kij mięknie. Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. Mamy 4 sierpnia i około 30-31 stopni nawet. Dzisiaj jestem z Adrianem
Siema.
na łódeczce i dzisiaj musiałem wyjść nad wodę. Na wodę nawet. O, ale piękny, ale pięknie do wstępu będzie. <laughs> Elegancko. Szczupak? Szczupak.
Szczupak, szczupak.
No i pięknie. Tak to się robi. Dzisiaj musiałem wyjść nad wodę, bo nie wytrzymałbym na chacie. Nie dość, że te plecy cały czas gdzieś tam się odzywają, to młodsza córka, temperatury po 38 od poniedziałku, jest czwartek, walczymy z tym. No i jechałem tutaj do Adriana praktycznie godzinę po to, żeby być godzinę, bo jest godzina 20, także o 21 trzeba będzie spadać, ale chociaż tyle. Nie wiem, czy macie też tak, że po prostu czasami musicie wyskoczyć nad wodę. Co? Ładnie zażar?
No. Ale już puszcza.
Taki podwymiarek, nie? O, elegancko.
Szedł.
Pięknie poszedł. Nie wiem, czy też tak macie, że lubicie sobie po prostu, że lubicie, że musicie wyjść. Bo ja dzisiaj, no, detonacja była o krok. Nie przedłużam. Zostawcie łapeczkę do góry. Jeżeli ktoś jest nowy, może rozważyć subskrypcję. Oczywiście, jeżeli spodoba Wam się film albo chcecie oglądać kolejne filmy, plus dzwoneczek, wtedy dostaniecie powiadomienia o tych kolejnych filmach, jak tylko je zamieszczę. No i coś tam się dzieje, tak jak widać, także działamy dalej.
Pewnie obrotówkę skrzywił.
Trzymajcie kciuki. Mamy godzinę, spróbujemy coś wydłubać z tej wody. A jak to nie pyknie, to jeszcze jest Black Fury od Mepsa. A może dzisiaj tą łąkę po drugiej stronie w takim razie zaatakujemy.
Tam?
Może tam jest przyszłość.
Przy trzcinach pływałem. Na łące nie byłem. Tam na tej kępie takiej.
No, Beata Kępa.
Beata Kępa i Danuta Stęka.
<laughs> Stęk.
Dlaczego Stęka? Bo robi kupę.
No, w tym lesie nawet spokojnie wysrać się nie może.
Masz rybkę?
Tak jest.
No super!
I od razu dzień staje się lepszy.
I to jest chyba szczupak. Albo fajny duży okoń.
Jeżeli jest okoń, ale szczupak.
Szczupak. Jeżeli byłby okoń, to byłby zajebiście ładny duży. Pięknie.
Pięknie, aż kij mięknie. Znaczy nie mięknie, bo to jest sztywny dosyć. Zobacz. Daj go sobie.
No, fajnie pracuje.
Ładnie, ładnie czuć, nie?
No.
Każdy dotyk.
Mhm. Trzymaj.
Dobrze. Pokaż się do filmu. A najlepiej jakbyś się sam wyczepił. Wiesz co, masz szczypce?
Mam.
A dałbyś? To nie będę go nawet dotykał.
Proszę.
Albo wiesz co? Dobra. Zróbmy to profesjonalnie. Taki prawie wymiarowy, nie?
No.
Brakuje mu tam 2 cm do wymiaru.
To i ja chwycę za wędkę, bo już straciłem nadzieję.
<laughs> No bo mnie nie było, co ci mam powiedzieć. Jakiś pierwszy glutek dało sobie znać, to może jeszcze coś się wydarzy. No ale hunter. Hunter to hunter. No dobrze, wędeczka przetestowana pod szczupakiem, nie za dużym, ale coraz bardziej się do niej przekonuję. Naprawdę powiem szczerze, że zrobiła na mnie dobre wrażenie. O, ten wrzut też nawet zrobił na mnie dobre wrażenie. O, jak tu był jeden szczupok, <laughs> to możemy jechać na inne jezioro. Chciałem powiedzieć.
Masz drugiego.
Ale im ten hunter pasuje dzisiaj, panie.
Może dzisiaj w opku.
No już, ty mała meduzo. Jakbyś się sam odczepił, też byłbym ci wdzięczny. A gdzie masz ten? Okej? Dziękuję bardzo. No już. Teraz to się przepiął nad wieną przecież. Kurwa mać. Ty glucie.
Daj, ja ci przytrzymam kij, a ty sobie go tam z dwóch wyciągnij.
Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. No tu to ładną zadymę zrobił. Dobra, ale jest już tylko na tej. No to zmykaj do wody. Opa. Poszedł. Dziękuję. Nie, że mocno, ale trochę mi lepiej.
Wędeczka, jaką testuję nadal, bo ona pojawiła się niedawno, to jest Delfin Zandera XCS 40 i coraz bardziej do tej wędki się przekonuję. 5,28 i 2,30, nawet 2,10 mogłaby być na łódkę fajniejsza, ale też będę używał tej wędeczki z brzegu. Niesamowicie czuła wędka. Ostatnim razem miałem okazję tak naprawdę tylko powyciągać na nią okonie i te strzały <laughs> rzeczywiście były niesamowicie elektryczne. Tu przy szczupaku już zdecydowanie daje fajną radość, natomiast też fajnie amortyzuje, pomimo tego, że to extra fast, fajnie amortyzuje. Jestem zadowolony. No i lecimy dalej. Trzymajcie kciuki, być może jakiś okoń też mile widziany. Drugi gatunek na filmie. Rzucam tam, zobaczymy, co się stanie. Nikt nie mówił, że będzie łatwo też, nie? Ale to życie naprawdę bywa, kurna. Czeski film. Słowacka wędka. <laughs> Polski wędkarz. Naprawdę jestem pod wrażeniem rzutów tą wędką. Jest okoń, w końcu okoń. A co on tak z sałatką go ciągnę? Co jak jedzie?
Jak ten.
Jak delfin. Wędka delfin. No nie, podhaczony jest dlatego. Ale jest okoń na filmie. No ziomuś, bo ja nie chcę mieć znowu tej przynęty, kurna. Bitej, przepraszam, że cię podhaczyłem. Fajnie, że jesteś na filmie. Trzymaj się. Ale tu już jest płyciuteńko. Poziom wody spadł, jak moje szanse na szczęśliwe życie. Nie, jest dobrze. Albo inaczej. Naprawdę mogę się cieszyć, mogę dziękować za to, co mam, bo tak. Bo jest okej. Musiał coś złowić, żebyś zaczął rzucać, nie? Rozumiem.
Nie, już się nie chce.
Oszczędzasz energię?
Jaką energię? Ja już nie mam energii.
<laughs> Nie ma energii. Rozumiem. Tutaj się nic nie dzieje, ewidentnie. Jakby były ryby, to już bym coś złowił.
Coś w tym jest. Ja byłem, nie łowiłem, przyjechałeś, złowiłeś. Ja od razu też złowiłem.
No to tak. Nieszczęścia chodzą parami.
Siedzi.
Okonek. Okonek. Żarłoczny okonek. No i dobrze. Mniej odczepiania. Wow. Też ładnie. Teraz, żeby żadnego nie zahaczyć, wiesz? Bardzo ładne odczyty mamy na echosondzie. Na pewno coś tam się dzieje, ale dzieje się też to, że dochodzi godzina 21 i słoneczko sobie już tam z tyłu, być może będzie to widać. Piękny zachód słońca. Przez chwilę woda dosłownie jak na pstryknięcie palcem użyła. No nie zresetowałem baterii, pomimo tego, że wyjechały jakieś rybki, zawsze fajnie oczywiście. Trochę lepiej, trochę na plus wyjście z chaty i ochłonięcie i trochę chociaż kilka tych oddechów na świeżym powietrzu. Tobie się udało, bo też taki dzień masz dzisiaj, nie?
Zdecydowanie nie. Ja od 2 dni chodzę jak zombie.
Też nie. Także po prostu nie wiem, może jakaś kumulacja. 4 sierpnia. Ciekawe, jak wy się wtedy czuliście. Nie wiem, kiedy zamieszczę ten film też, ale my będziemy powoli kończyć. Jeżeli podobał wam się film, kilka rybek, trochę mojego gadania o wszystkim, o niczym, o tym, że można odpocząć nad wodą, odstresować się, zresetować kompa, procesor. To zostawcie łapeczkę do góry po prostu, jeżeli ktoś jest nowy, a podobał wam się film, możecie zostawić subskrypcję plus dzwoneczek, wtedy dostaniecie powiadomienia o kolejnych filmach, a jeszcze z 15-20 minut jest, więc być może jeszcze chwilkę zostańcie i wyjedzie jakaś rybeczka, jeśli nie, to dziękuję bardzo za odwiedziny, pozdro i jeżeli również wybieracie się na ryby, to oczywiście połamania nad wodą.